Przedstawiamy nowy jednoterabajtowy system P S cztery Ultimate Player Edition. Najlepsze miejsce do grania stało się jeszcze lepsze. Rób więcej tego, co kochasz w graniu. Więcej samochodów dla twojego klubu i nowe trasy wyścigowe. Więcej kontynentów do odkrycia i potworów do zgładzenia. Więcej bestii do upolowania i historii do poznania. Więcej map do rywalizacji ze znajomymi i więcej sprzętu dla twojego Guardiana. Zapisz więcej epickich chwil i udostępnij je znajomym. Nowy jednoterabajtowy system P S cztery Ultimate Player Edition. Więcej gier, więcej unikatowej zawartości, więcej tego, co kochasz w grach.